Widzimy teraz na ekranie jedenastkę gospodarzy. Zagrają najpewniej tradycyjnym 1-4-5-1.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
Ten zespół znamy z zamiłowania do gry wysokim pressingiem.
Tak, taktyka wymagająca doskonałego zgrania i przygotowania fizycznego, a do tego bardzo ryzykowna, bo jeśli drużynie przeciwnej uda się wyjść spod wysokiego pressingu, to mają potem autostradę na połowę rywala.
Piłka w grze. No i co teraz zrobi? Nie oddaje. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Łapie więc żółtą kartkę już na początku spotkania. I teraz sztab trenerski ma się nad czym zastanawiać.
Też mi się tak wydaje, to wymowne spojrzenie.
Jacku, rzadko z takiej odległości udaje się trafić z wolnego, no ale to już była po prostu pomyłka.
Zgadza się, zupełnie zmarnował tę okazję, lepiej było to rozegrać.
Popow. Kędziora. Werbić. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję, znów są przy piłce. Jacku, ten piłkarz przykuwa dziś uwagę mediów i kibiców też. Myślisz, że udźwignie presję i zaliczy świetne spotkanie?
Dwie bramki w poprzednim meczu na pewno wzmocnią jego pewność siebie i dzisiaj będzie trzeba na niego uważać.
Oj, zmarnował teraz akcję, niepotrzebnie traci piłkę. Są coraz bliżej przeciwległej bramki, tu może być groźnie. Potężna bomba to była, Jacku, ale chyba z zamkniętymi oczami.
O tak, zdecydowanie zabrakło tu celności, zła decyzja.
Spokojnie, próbują znaleźć to kluczowe podanie. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta.
Filip Nowak. Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili, mogą zaatakować. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Przyjął, ale trochę ciasno. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Obejrzyjmy to raz jeszcze. Znakomita centra. Sam strzał był bajeczny, idealnie się ustawił, nie musiał przyjmować, tylko kropnął z powietrza.
Prowadzą zatem 1-0. Tracą teraz piłkę, bardzo źle podał. Sędzia jednak dyktuje rzut wolny. Puszczenie gry nie przyniosło im korzyści, należało cofnąć akcję. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul
Ależ bomba! Co za bramka! Doskonałe uderzenie!
Teraz powtórki pokazują, dlaczego warto na treningach ćwiczyć strzały z dystansu. Dla takich chwil warto, dla takich goli.
2-0. Gramy dalej. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. To był świetny przykład, jak odebrać piłkę wślizgiem. Popow. Piłka krąży między nimi. Nie spieszą się nigdzie teraz z atakiem. Werbić. Robi się coraz groźniej. I strzela! O, doskonała interwencja. Naprawdę nie każdy by dał radę.
Zagranie na klepę, krótko. Piłka wraca do środka. Jednak tracą teraz tę piłkę. Takie podanie nie miało szansy dojść. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Zablokowany ten strzał. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Można było ten kontratak lepiej rozegrać. Stracona szansa. Jest podanie. Jak to się rozwinie? Świetnie przeczytał wrzutkę, ale wciąż może być... Ma teraz szansę! Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało? Gospodarze mają trudności z odebraniem piłki rywalom, ale wszyscy znamy stare porzekadło, że liczy się nie styl, lecz to, co w sieci. Może mieli dotąd piłkę rzadziej przy nodze, ale pojawiało się wtedy zagrożenie pod bramką rywali, a to znajduje przełożenie na korzystny dla nich wynik.
Piłkę dostaje Kędziora. Dośrodkowanie teraz na bliższy słupek. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Walencja. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Uderza na bramkę! Bramkarz się rzucił, wyciągnął jak struna. Nie wrzucają, krótkie podanie. Wrzuca piłkę w pole karne. Nie, nie, takim strzałem głową nie mogli go pokonać.
Otóż to on dobrze wiedział, którędy to poleci. Łatwo obronił.
Tylko minuta dodatkowego czasu. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Popow. Tomasz Kędziora. Będziemy teraz mieli wrzut z autu.
Walencja. Dobra piłka na dojście. I gol! Bramka kontaktowa. Wciąż mają nadzieję na korzystny wynik. No, proszę Państwa, będzie jeszcze ciekawie.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Mamy teraz wynik 2-1. Popow. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Czy będzie z tego bramka? I mamy gola! Tak, mają teraz dwa gole przewagi. Rywal jest w bardzo trudnej sytuacji.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości. Trudno się pomylić.
Mamy więc 3-1. Walencja. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Po to jest ławka. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Takie podanie nie miało szansy dojść. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Nie może chybić! Otóż to! Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki.
Spójrzmy na powtórkę. Niska, mocna, a przede wszystkim celna wrzutka zasługiwała na wykończenie. A sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
Obecny wynik 4-1. Sprawnie utrzymuje posiadanie w ataku i czeka, aż będzie miał do kogo odegrać. Fatalne podanie. Piłka w zasadzie sama trafiła do rywala. Kędziora. Wiktor Cyhankow. Popow. Dogranie w pole karne. Nikt go tam nie kryje. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Raz jeszcze spójrzmy na tę bramkę z rzutu karnego. Wysokiej klasy wykończenie, trzeba przyznać. Niby od niechcenia, a piłka pyk wpada po ziemi przy słupku. Klasa!
Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. Popow. Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. Może spokojnie dośrodkować. Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Centra w pole karne. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie.
Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka. Mogą grać swoje. Popow. Cyhankow. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Tracą piłkę. Zaraz może być groźnie. Obrońcy muszą zareagować. Rossi. Popow. Tomasz Kędziora. Sędzia zadecydował o doliczeniu 3 minut gry. Cyhankow. Kędziora. Popow. I oto słyszymy końcowy gwizdek.